Moi drodzy, a teraz przed telewizory zapraszamy wszystkie kobiety, bo myślę, że to do Was skierowane jest to wydarzenie, o którym dzisiaj będziemy mówić. Wydarzenie właściwie, które nie tyle nawiązuje do świąt Bożego Narodzenia, co tak naprawdę będzie krótko przed świętami Bożego Narodzenia, bo już 8 grudnia. Ze mną są moi goście i muszę niestety spojrzeć na listę, bo wszystkich nazwisk nie udało mi się zapamiętać. Pani Magdalena Bąkowska, witamy bardzo serdecznie, pan Piotr Sierpiński oraz Justyna Czerniak.
Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Moi drodzy, dzisiaj będziemy rozmawiać właśnie o tym wydarzeniu, które odbędzie się 8 grudnia, czyli już tak naprawdę niedługo. Ja myślę, że przygotowania z pewnością już trwają. Wobec tego, Magda, powiedz proszę, co to jest za wydarzenie?
Jest to wydarzenie, będziemy obchodzić nasze pierwsze urodziny, ponieważ dokładnie rok temu, w grudniu, dokładnie 6, rozpoczęliśmy naszą współpracę w nowym miejscu. No i nasza współpraca bardzo fajnie się rozwija i dlatego chcielibyśmy to uczcić w odpowiedni sposób, tak jak należy, <laughs> na wysokim obcasie.
Tak, z odpowiednimi ludźmi i w odpowiednim miejscu.
Jasne.
Mówisz tak troszeczkę zagadkowo, nasza współpraca. Co to tak dokładnie znaczy? Z czym się wiąże? Ja mogę tylko powiedzieć Studio Czapla.
Jasne, tak. Studio Czapla powstało z naszego pomysłu, czyli mojego i Piotra Sierpińskiego, fryzjera. Poznaliśmy się wcześniej w pracy, gdzie nie mieliśmy jeszcze wspólnego interesu, jak to tak można nazwać, tylko pracowaliśmy razem u kogoś, poznaliśmy się i zaczęliśmy odbierać na tych samych falach i stwierdziliśmy, że czas najwyższy po prostu otworzyć coś swojego. Bardzo fajnie nam to wychodzi, poznaliśmy wiele ciekawych ludzi, którzy też dzielą naszą pasję w podobnym temacie, wiadomo co, uroda, stylizację. No i postanowiliśmy właśnie tymi naszymi urodzinami tutaj uczcić to i pokazać, na co nas stać tak naprawdę, żeby szersze grono poznało nasze umiejętności.
Umiejętności i z pewnością możliwości. Piotr, do Ciebie pytanie, co to jest za miejsce na właściwie mapie Poznania, Wasze
Możliwości, tak jest.
Jest to tak naprawdę bardzo krótka ulica, jest nazwana, nazywa się Czapla, dlatego też od tej ulicy nazwaliśmy swój salon.
studio?
Generalnie był to pomysł Magdy. Magda chciała, żeby salon się nazywał Czapla. Ja na początku byłem strasznie zirytowany, mówię, jak Czapla w ogóle?
Dlaczego?
Tak, zawsze powinno być jakiś design, jakiś, nie wiem, hair and coś tam, coś tam.
Tak, tak.
A tutaj Czapla. No okazało się, że jest to całkiem bardzo fajny pomysł, ponieważ jest to, mówię, bardzo krótka ulica, jedyna w Poznaniu. Mieści się od ulicy Wilczak, tak? Także od takiej bardziej znanej.
Łatwo do Was trafić?
Myślę, że łatwo. Myślę, że łatwo, tak.
A powiedzcie mi, teraz mam wrażenie, że dużo takich miejsc w Poznaniu się pojawia. Wobec tego muszę zadać to pytanie, czym Wy się wyróżniacie? Jak Wy łapiecie swoich klientów i gości?
Na pewno z naszymi usługami, które świadczymy. Mam nadzieję, że szerokie grono naszych zadowolonych klientek jest tego dowodem, że drogą pantoflową się po prostu to promuje tak jakby samo, że tak powiem.
Mhm. Że warto... Mhm.
No tutaj Piotra umiejętności we fryzjerstwie wątpię, żeby ktokolwiek mógł dorównać.
Przyciągają jak magnes. <laughs>
Znaczy ja przepraszam, ci przerwę, ja myślę, że na to trzeba sobie też zapracować, prawda? Ponieważ pracujemy w tym zawodzie z Magdą już od kilku lat, dokładnie od 8 lat. Każdy z nas starał się robić to jak najlepiej mógł i tak dalej. W związku z tym pozyskiwaliśmy grono swoich klientów stopniowo, stopniowo, cały czas do przodu i to nie jest tak, że to jest tylko i wyłącznie w tym momencie, kiedy się otwiera salon, nagle przychodzi tłum ludzi, to po prostu na to się pracuje.
Stopniowo.
My otworzyliśmy salon z pełną świadomością tego.
Mhm.
Wiedzieliśmy, że już mamy stałą bazę klientów, w związku z tym nie baliśmy się tego, odważyliśmy się i naprawdę jest super.
Mhm. Teraz pierwsze urodziny. Można powiedzieć, że tak już powoli raczkujecie. Pierwsze urodziny będziecie świętować 8 grudnia. Dlaczego akurat w tym klubie Hach?
Ponieważ nasi znajomi prowadzą ten klub, tam jest bardzo fajna atmosfera, tak stwierdzamy, że chyba tak bardzo dobrze się tam czujemy. Znamy tam po prostu grono ludzi, którzy będą odpowiednio zaangażowani w nasze urodziny. Oczywiście chodzi tutaj o zaangażowanie, pomoc i jak najbardziej.
Mhm. Czyli wiecie, że trafiliście w odpowiednie dobre ręce, nie musicie się stresować organizacją.
Absolutnie, absolutnie.
Jak najbardziej, tak.
Mhm. A jacy goście się pojawią? Czy to będą wasi stali klienci, czy goście z zewnątrz mogą liczyć na zaproszenie na tą imprezę?
Przede wszystkim będziemy zapraszać na nasze stałe klientki. Oczywiście będą oficjalnie zaproszone z wejściówką na naszą imprezę. Będą mogli się pojawić z osobami towarzyszącymi, także mam nadzieję, że grono się powiększy. No przede wszystkim u nas będą, no mówię, tak jak stali klienci, mamy parę znanych osób, które będą.
Impreza będzie generalnie otwarta.
Impreza będzie otwarta oczywiście, chociaż nasi klienci będą odpowiednio <laughs>
Przodowo.
Ugoszczeni.
ugoszczeni, potraktowani, tak jest.
Mhm.
Tak jest.
Tutaj mamy też Justynę Czerniak, poznańską projektantkę i już chyba nie tylko muszę mówić, że poznańską, bo tak naprawdę projekty Justyny już się pojawiły na salonach w Warszawie, także ogromne gratulacje na Twoje ręce składam.
Dziękuję bardzo.
Jak tutaj nawiązała się, Magda, ta współpraca z Justyną? Bo wiem, że jej najnowsza kolekcja pojawi się również na wybiegu podczas Waszego wydarzenia.
Tak jak wcześniej mówiliśmy o gronie stałych naszych klientów, tak Justyna należy do nich, także tak zaczęła się nasza współpraca.
Tak, Justyna jest właśnie.
Bardzo się cieszymy z tego powodu, bo my już działaliśmy, Justyna zaczęła w trakcie, także nie mogliśmy się oprzeć urokowi ubrań, które i stylizacji, które jasne <laughs> robiła wrażenie.
Za każdym razem, jak się pojawiała w salonie, robiła wrażenie. Tak też jest, jak się pojawia u nas w telewizji. <laughs>
Tak jest. Bardzo, no mówię, no, znamy się, lubimy się i po prostu to jest najważniejsze, żeby atmosfera była odpowiednia i zdecydowaliśmy się.
Chcieliśmy połączyć te siły na naszych wspólnych urodzinach, dlatego zaproponowaliśmy Justynie tutaj współpracę i uzyskaliśmy odpowiedź pozytywną, z czego się bardzo cieszymy.
Mhm. Justyna, tutaj nie było cienia wątpliwości, jak Magda zaproponowała, żebyś wzięła udział w tym wydarzeniu.
Absolutnie nie było żadnego cienia wątpliwości. Z Magdą i Piotrem znamy się już kilka lat. Przyznam, że atmosfera w salonie jest na tyle rodzinna, że nie idzie tam po prostu ominąć tego <laughs> miejsca. Jak już się wejdzie o którejś godzinie, to wychodzi się po trzech i przyznam, że to nadal jest mało. No, moja nowa kolekcja jest bardzo dobrym momentem na to, żeby ją pokazać i urodziny Czapli są, wydaje mi się, najlepszą do tego okolicznością.
Mhm. Mhm. My tutaj i właściwie nasi telewidzowie już za chwilę będą mogli zobaczyć zdjęcia z Twojej poprzedniej kolekcji Independent. No właśnie, czym charakteryzowała się ta kolekcja, bo za chwilę porównamy ją do tej najnowszej.
Tamta kolekcja była jeszcze bardzo taka delikatna. Tam były koronki, były jedwabie, były żorżety, kolory delikatne, pastelowe, jeszcze troszeczkę nawiązujące do mijającego lata.
Mhm. Kolory takie delikatne, pastelowe. Mhm.
Natomiast najnowsza kolekcja podzielona jest na dwie części. Pierwsza to jest Be Brave i to jest kolekcja odważna, gdzie pojawiają się skóry i właściwie tylko skóry połączone z jakimiś materiałami.
Odważna. Mhm. Ale kolorowe skóry czy klasyka?
Tak, też kolorowe skóry. Też kolorowe skóry, bardziej nawiązujące już do jesieni, do barw jesieni, zimy i nad tym się starałam skupić.
Mhm.
Natomiast druga część to jest 7 pokus ciała kobiety i to są sukienki, suknie, takie, które będą odsłaniać poszczególne elementy właśnie ciała kobiety.
Mhm. Czyli ta druga część to są suknie wieczorowe.
Suknie wieczorowe, suknie koktajlowe, krótkie, małe, czarne, z jakimiś drobnymi elementami wyróżniającymi markę Be Like Lady.
Mhm. A powiedz mi, dla jakich kobiet Ty tworzysz? Z myślą o jakich kobietach?
Na pewno takich, które chcą przekazać cząstkę siebie gdzieś tam na zewnątrz. To jest, znaczy wiadomo, moda od projektanta jest troszeczkę inna, bo to jest rzecz, którą no, nie zawsze można dostać gdzieś w sklepie. To są rzeczy indywidualne, gdzieś takie, w których oddaję cząstkę siebie, z różnymi połączeniami, które no niekoniecznie można znaleźć gdzieś indziej.
Mhm. Dobrze, wobec tego, moi drodzy, o tym wydarzeniu, które już 8 grudnia w poznańskim klubie Hach będziemy oczywiście jeszcze mówić, a teraz zapraszamy Państwa na krótką przerwę muzyczną. Do zobaczenia.